Szczepmy się przeciwko sezonowej grypie. Choć zachorowań na nowy szczep wirusa jest w Polsce coraz mniej, specjaliści alarmują. Pandemia najprawdopodobniej jest dopiero przed nami. Spodziewać się jej możemy w okresie jesienno-zimowym.
Cały czas spodziewamy się, że w okresie jesienno-zimowym nastąpi wzrost zachorowań. Z tym, że tutaj musimy pamiętać o tym, że mogą krążyć wirusy grypy sezonowej, a również może krążyć wirus grypy pandemicznej, czyli grypy tak zwanej A H jeden N jeden. Staramy się być przygotowani do ewentualnego podjęcia działań w przypadku jakiegoś takiego wzrostu zachorowań. Natomiast taką informacją, która może troszeczkę łagodzić obawy, jest to, że ten wirus no, nie okazał się aż tak zjadliwy, jak na początku spodziewano się.
Szczepić możemy się w przychodniach, a także w punkcie szczepień stacji sanitarno-epidemiologicznej.
Jeżeli się zaszczepimy w okresie wylęgania grypy, no możemy mieć problemy. Szczepionka może dawać pewnego rodzaju takiego objawy rozbicia, podwyższonej temperatury. No to jest indywidualna sprawa odporności każdego z nas. Ale mimo wszystko jednak Światowa Organizacja Zdrowia oraz nasi krajowi epidemiolodzy wszyscy stoją na stanowisku, że powinniśmy się szczepić. Na razie, dopóki jest dostępna szczepionka przeciwko grypie sezonowej, powinniśmy się przynajmniej zabezpieczyć przed grypą sezonową. Szczepienia są prowadzone najprawdopodobniej w, w gabinetach lekarskich. Tutaj w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Gorzowie Wielkopolskim są prowadzone w punkcie szczepień dla osób wyjeżdżających. Punkt szczepień działa w każdy wtorek od godziny dziesiątej do czternastej.
Powikłania pogrypowe mogą być bardzo groźne, dlatego szczególnie dzieci, jak i osoby starsze już teraz powinny się zabezpieczyć. Koszt szczepionki to trzydzieści osiem złotych.